No proszę, kotki. LOLUŚ. Co nagraj?
Nie do ciebie, kurwa, do ciebie powiedziałem.
Kiciulek. Kicia. Kicia, kicia. LOLUŚ. Kiciek. A tu CZARUŚ. Proszę, ciepło jest na dworze. 24 stopnie. A w dzień było jeszcze cieplej. No to kotki wolą na dworzu, nie? Ty, pieszczochu długonogi, zobaczcie jaki ogon. Zobaczcie. Ha. Jeden smartfon, dwa smartfony. Dwa smartfony. Długość ogona. Akurat. Co się tak patrzysz? LOLUŚ, kiciuluś. CZARUŚ, chodź, kiciulku. A, i znowu fiku-miku. Fiku-miku na patyku. Co ty tak, zmęczyłeś się? Co? Kiciulek? Zmęczyłeś się? Nie. Pogiziać? Pogiziać? <laughs> LOLUŚ, kiciuluś. Czekaj, bo mnie komar urąbał. Ała. Łapki chowa. Pazurki. Oj, komary mnie zaczynają gryźć. A gdzie CZARUŚ poszedł? CZARUŚ, a tu jesteś, kiciu. Oj, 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 oj. Jak się bawi. W ganianego.
CZARUŚ. Kicia. Chodź, niuniek. Chodź. Ty też fiku-miku robisz? <laughs> Pogonił. Był bieg na przechwytywanie. I co, minęłeś się z celem? Oho. Ale Lolek zaatakuje chyba. Ale się kokoszą. Cieplutko. Kotki zadowolone. Najedzone. No, mają tutaj rajk. Park. Nie, kiciulek. Można się wygłupiać. No, a Miczurin mówi, że LOLUŚ skoczył nagle, nie wiadomo skąd wyskoczył, nie widział go i złapał żabkę nad stawkiem, nad tym oczkiem wodnym i się bawił małą żabką. A pójdziemy tutaj do tego oczka, to przyjdą. LOLUŚ, chodź. LOLUŚ, chodź. Chodź, kiciulku. Lolek, chodź. Chodź, kicia. Idziemy. A tu jakie ryby są. Karasie. 20-centymetrowe. Jak pół ogona Lolusia. Ale zobaczymy, czy jakieś żabki są. No, nie widzę rybek. Czyli nie pływają tutaj pod powierzchnią. O, CZARUŚ jest już. A gdzie LOLUŚ? Lolek, kicia! Kiciulku! Chodź! Kicia, kicia! Chodź, LOLUŚ. No chodź. Chodź, się będziemy bawić.
O, CZARUŚ tutaj. I co? O, czai się, czai się. Się przyczaił. Co, na żabki? Czy na rybki się czaisz? Co, LOLUŚ, powiedz. Na kogo ty się czaisz? Ha. Wiem. A. Fiku-miku CZARUŚ robi. Skoczy czy nie skoczy?
Co, na żaby polujesz z lolkiem?
O, pa, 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 pa. Na gołębia, na gołębia. O, a.
Tak, zesrać się nie da.
Uciekł.
No, widzisz?
Ale jak od razu szurnął, nie?
Ty, ale tamtego jak złapał ty, to dosłownie, kurwa, stamtąd go wypatrzył, no, Usain Bolt i już tutaj był, kurwa.
No. No.
On siedział tutaj i go tutaj dorwał.
Taki gołębia.
No.
Taki szybki. Skurna.
Kurwa, muszę chować kosy.
No, nakarmiłeś już lalę?
No idę już zaraz, tylko kosy schowam najpierw, bo znowu zapomnę.
A, nie ma.
Gdzie to palić ognisko?
Nie ma. A, poszedł kosiarkę schować. No i pójdzie do lali karmić. Jakie ładne kwiatki. Aż muszę sfilmować.
Ale rozkwitły. Jakich kolorów pięknych nabrały. Jej. Ale i tutaj. Kakafonia kolorów. LOLUŚ. I co, uciekł gołąbek? Uciekł. Uważaj, bo Lolek cię zaatakuje.
No się tak czai, krąży.
Uważaj, uważaj. Uważaj, widzisz?
Tak, co, ty, agencie.
Jak się przyczaił do ciebie?
To tak się, Felix się tak czaił na portiera rano zawsze mówi.
Tak?
I że on tam z krzaków wyskakuje rano. Ty, cia.
O, idzie za tobą.
Idziesz, Lolo? Ciao.
O, liczy, że będzie jakieś jedzonko. Oho, usłyszał. Zobacz, jak poleciał za tobą, zobacz. Ale poleciał biegiem. Poleciał. A, idzie, idzie. Zobacz, idzie, powoli, poczekaj, bo idzie za tobą. No ale pięknie. Ale kolorowo. Jaki intensywna czerwień. Niesamowicie.
Co za czerwień. I łodygi nie są zielone, tylko takie brązowe, jakieś takie. Nawet to ciemne, brunatne. I tutaj kwiateczki. Pięknie. Miciurin dba. No niestety żadnego kwiatka nie znam. Jak się nazywają. A CZARUŚ został. No i fiku-miku. I fiku-miku. No, mają kotki piękny ogród do zabawy.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.